Taka byłam trochę zaskoczona, bo od rana korzystałam z tej wody i zarówno do, do higieny osobistej, jak i do takich no, podstawowych czynności, czyli do gotowania. Ale to doświadczenie też nam pokazuje, jak powinniśmy dbać o to, żeby ta woda była dobra. Na pewno no, należą się słowa uznania dla naszych y, tutaj rządzących miastem, że zabezpieczyli tą wodę.
A wodę, no to mam, że tak powiem, bo mam małe dziecko, no to kupuję taką pięciolitrową dla małego wodę, także mam zapas, no ale mam nadzieję, że nie za długo to potrwa, bo, bo będę zmuszona, pewnie od rodziców wezmę wodę.
Bez problemu widzę, że dostępna jest i tutaj ponoć jutro gdzieś mają jeszcze służby rozdawać, także no to trudno, tak to się zdarza, trzeba, trzeba, dobrze, że nie ma, że, że prąd jest tak jak było w Portugalii, w Hiszpanii, nie?
Przede wszystkim myśmy tą wodę już pili. No największe obawy o właśnie o dzieci i o, o, o starszych. Wysłali alerty. Mogli to, można było to zrobić dużo wcześniej, prawda? O godzinie czternastej czy piętnastej wysłać ten alert. Urząd się postarał jednak, żeby ta woda była dostępna i no, tak jak pan widzi, nabieramy tą wodę. I to jest najważniejsze, że jest ta woda.